No właśnie widzę, że połów był znakomity. Nie wiedziałem, że w jeziorsku takie krokodyle pływają. A w ogóle to nawet nie krokodyl, a jakiś jaszczur. Ja, niesamowite. Tu niestety wszystko głuszy muzyka bez pana. A szkoda. Ta kiełbaska jest twoja. I hojny ofiarodawca, prawda? Uśmiech do kamery. No, ojejku! Ty patrz, bateria wytrzymała. Miałem farta, bo ja teraz by się pociął, jakby teraz bateria nie wytrzymała, to koniec. Silna grupa pod wezwaniem.
Jak już wcześniej informowaliśmy, defekt mikrofonu uniemożliwił nagrywanie dialogów w drugim dniu, stąd pewne kłopoty. Tutaj prezes zwraca się do Franka. Franuś, wyglądasz tak, jakby piorun w rzodkiewkę trafił. I Franuś odpowiada, niestety nic na to nie poradzę. Niestety kasacji uległ prawie cały wywiad z obywatelem Trociniakiem, który dziękował województwu i wszystkim innym tam za udział w rajdzie lub coś w tym rodzaju. Trudno to dzisiaj odczytać. A szkoda.
A gdybym miał cię zjeść, to co byś powiedziała? A ugryźć, gdybym chciał, czy coś byś przeciw miała?
Chciałabym, chciała, chciałabym, chciała, chciałabym, chciała, chciałabym, chciała.
A gdybym był krotulcem, to co byś powiedziała? I gdybym przyszedł z teczką do łóżka i twego ciała, a gdybym musiał odejść z teczką od twego ciała, uciekać do robala, to co byś powiedziała?
Przełkałam.
Podbitym okiem. Podbitym okiem. Już się robi. Już się robi. Bardzo ładnie. <laughs> Czy mam również wziąć z nią wywiad? <laughs> Świetnie, co pani czuła w momencie, gdy pani podbijała? <laughs> Dziękujemy. Gwiazda wczorajszego wieczornego spotkania, tak? Spójrzcie państwo, jaka klata. Tak, jaka klata. Ten zawodnik nakręcił zdecydowanie najwięcej kilometrów. No ale spójrzcie na jego umięśnienie. Fenomenalny zawodnik. Ojej, ej, ej, ej. No tam to już nawet nie nurkujemy z kamerą. Aha, już zbliżenie na ranę. Zbliżenie na ranę, jejku. Tak, mamy to. Dziękujemy.
Trzeba mi wielkiej wody, tej dobrej i tej złej. Na wszystkie moje pogody, niepogody duszy mej. I strumieni życzliwych, czarnych głębin niepewnych i opowieści rzewnych, drogi biał srebrzyste.
Aha, to ja się może przedstawię, to ja.
Dróżki nieuroczystej, strachów siebie niepewnych i ptasich rozmów śpiewnych, wielkich wypraw od Kraków, nocnych rozmów rodaków. I gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, broń Boże sprostować starej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa, trwa, póki życie trwa.
Życie osłodzi, on najlepiej to wie. Ciągle myśli, że młody, a jak młody to lew. On na życie się umie tak ustawić, że wiatr żagle jego zrozumie, no i będzie w nie wiał.
Ale facet fajnie pływa, tak mówią o nim tu i tam. Mówią, że umie zmienić łódź. Każdego dnia ma inną twarz. To za facet, gruba ryba, nie do złowienia cwanych słów, nie do złapania szybki mig. Podobno wielko jak i jakiś dzik.
Mówi, że nie ma głupich, każdy może być kimś. Trzeba tylko się skupić, rzecz w tym, by wiedzieć czym. Mówi, forsa to motor, kręci cały ten kram. Dolar, funt albo złoto wywindują twój stan.
Ale facet fajnie pływa, tak mówią o nim tu i tam. Mówią, że umie zmienić łódź. Każdego dnia ma inną twarz. To za facet, gruba ryba, nie do złowienia cwanych słów, nie do złapania szybki mig. Podobno wielko jak i jakiś dzik.
Wiatr bambówki bezsenny kołysze i rozgania nad nimi krzyk mech. Fale morza na chwilę uciszę i jeszcze słychać daleki śpiew. No należy nasze dni, żółte plaże zaszły ląd.
Starzy wędkarze opowiadają o takiej rybie.
Nie poznaję naszych stron,
Już tu nie ma naszych.
A tu obserwujemy przygotowania do wieczornego ogniska. Niestety nikt nie zastanawiał się wówczas, że trudno będzie sobie z tym drzewem poradzić. Wszystkie gałęzie należały do akacji. A wiadomo, jak to akacje. Były i kolce.
Gdzie bez końca robiły dziewczyny.